No, siemaneczko na kanale. Tutaj mamy rozsiewacz nawozowy Amazon. Ten 4200. No i tutaj problem notoryczny powtarzający się. Próba nasmarowania wałka wewnętrznego w przekładni. Regulujący szerokość wysiewu. To są dwa wałki. Jeden grubszy, drugi cieńszy, wchodzi jeden w drugi i można regulować wtedy tymi łopatkami tutaj, nie? Jeżeli tam po prostu te wałki nie chodzą względem siebie, no to tutaj nie ma regulacji, no i jest klops, problem, nie? Tam jest widać wałeczek, nie wiem, czy nie będzie widać. Światełka rzucę trochę. Tu jest ładny wałeczek nasmarowany, w tamtym roku był zabezpieczony smarem. I to jest ładnie działa. No, gdzie ta ostrość? No a niestety tutaj trzeba było wymontować przekładnię, która jest zespolona z silnikiem hydraulicznym. Trochę pracy, myślałem, że po prostu pójdzie po prostu podczas pryskania odrdzewiacza i luzowania tego, no ale niestety nie dał rady tego zluzować na tyle, żeby to chodziło lekko. Tutaj mamy to przekładnię stożkowa. Tu mamy motor hydrauliczny. No tu jest całe tutaj to ciężko było wymontować, bo to siedzi tutaj w środku na dwóch śrubach, imbusach takich płaskich. Nie można było tego ruszyć. Było, no troszkę tutaj jest tego. Muszę tutaj wrzucę to tam bliżej. Nie pokazywałem Wam tego całego rozbierania, bo tutaj trochę to trwało. Szef tutaj próbował się dowiadywać, czy po prostu gdzieś ktoś coś rozbierał te przekładnie, ale po prostu nikt tego nie rozbiera. Przeważnie kupują nową sztukę, ona chyba kosztuje 600 euro, ta przekładnia, no i wtedy montują i zakładają i tego. Tutaj jest przyczyna taka, że ogólnie uszkodzony jest jeden wałek. Jest ten wałek, o, ten tutaj gruby, ten wchodzi do środka do niego, no i wtedy ten reguluje te łopatki tam, nie? Szerokość wysiewu rozsiewacza. No i ten wałek zatarł się w tym wałku, nie? To wszystko trzeba było rozebrać, no ale przy okazji uszkodzeniu uległ ten tutaj zewnętrzny wałek i przez to woda wlała się do środka, mimo że był uszczelniacz tutaj dany. Ten uszczelniacz jest, są stare części do tego.
O, już trochę zdewastowany, bo musiałem wyjąć go, żeby dostać się do środka. Nie wiedziałem ogólnie, jak to rozebrać, ponieważ to robiłem pierwszy raz. Nikogo nie można było się poradzić, bo nikt tego nie robił, nie? Przeważnie kupują całą przekładnię, ja robiłem to pierwszy raz. Więc tutaj się wlewała woda do środka, to się przychodzi na górę, no i uszkodziła tutaj to bieżnię, nie? No i jak tutaj była uszkodzona, no to woda się wlewała do środka całkowicie. No i wtedy jakimś cudem po prostu też dostawała się tu do środka. No i wtedy ten wałek się zacierał się w tym wałku. Cały tutaj proces rozbierania to był dosyć taki żmudny, bo nie wiadomo, jak to było się do tego zabrać. Jest bardzo skomplikowany, niby jest niedużo części, ale dosyć skomplikowany. Same śruby, żeby wykręcić ze środka. O, tutaj śruby. Musiałem hefnąć nakrętki większe na śruby, dopiero można było to odkręcić. Inny, po prostu imbus obracał się w środku, nie dało rady tego wykręcić. Trochę zdewastowanych osegierów, żeby można było zdemontować. Jedno łożysko, w sumie dwa łożyska są zatarte. Te źle chodziło i te źle chodziło. Następnie uszczelniacze, tu jest gumka, gdzieś jeszcze gumka jest w tym, no ale to w procesie jeszcze chyba składania może Wam pokażę, o ile mi baterii starczy. Same tutaj takie części są, pierścienie, o, i tu jest od dołu w obudowie, nie? Trzyma dół obudowy, żeby olej się nie wylał. To tu jest gumka uszczelniająca i jeszcze na górze, a to jest górę, tu tam dół trzyma, a tutaj górę trzyma, nie? No i wszystko razem jest złożone. Tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. Trochę obraz będzie się trząsł, bo nagrywam z komórki, więc nie będzie troszkę niewyraźne, ale coś tam na pewno będzie widoczne. Tu mamy to przekładnię stożkowo, którą właśnie rozebrałem w drobny mak. Tu mamy ten silnik hydrauliczny i tutaj tak, tu musiałem zdemontować, to są te dwie śruby, które musiałem naspawać nakrętki. Tu jest ten wałek zatarty jeden z drugim, tu jest parę części, łożysko, no i dół, no ale żeby to wszystko razem złożyć, to jest no potrzeba trochę precyzji. No jedynie tutaj ten wałek będzie najgorszym elementem do składania, ponieważ tutaj kupiona została taki elemencik, który będzie służył właśnie za to bieżnię. To trzeba będzie troszkę zeszlifować delikatnie papierem ściernym na okrągło i następnie to nabić tutaj.
To będzie nabite tutaj i po tym właśnie będzie chodził o ten tutaj element uszczelniający, nie? Żeby po prostu było gładko się obracał, bo jeżeli bym założył na ten element tutaj, to po prostu nic by to nie dało i dalej woda by się wlewała do środka. Więc to musi być dosyć szczelnie zrobione, nawet nie wiem, czy na Loctite nie zrobić i obsadzić to tutaj do środka. Możliwe, że tak zrobię, nie? Najpierw zeszlifuję delikatnie na gładko i następnie to wbiję do środka i na klej Loctite i wtedy dopiero przyjdzie ten element uszczelniający. Udało mi się doprowadzić do takiego poziomu właśnie ładnego. Troszkę poszlifowałem, poczyściłem te rowki tutaj wszędzie. Teraz powinno być dobrze. Już próbowałem nawet nałożyć ten pierścień tutaj w te miejsce. Pasuje idealnie, trzeba tak nabijać nawet, powiem wam, że z użyciem dużej siły. Także tutaj będzie elegancko to pasowało, ale najpierw muszę złożyć i włożyć do obudowy, żeby włożyć tutaj to i zabezpieczyć, nie? Także to już są elementy praktycznie na końcu. Teraz będę musiał złożyć tutaj ten wałeczek do środka, plus zabezpieczenia po kolei jak lecą, nie? Mam tutaj specjalną pastę właśnie przeznaczoną do pracy w ciężkich warunkach, tak jak właśnie tutaj w rozsiewaczu, że gdzie jest narażone na żrący materiał plus woda, nie? O, elegancko to pasuje. Super.
Nawet ładnie to się obraca teraz. To wszystko tutaj było zatarte, tego nie można było ruszyć. Pół dnia walczyłem po prostu, żeby w ogóle jakkolwiek ruszyć. A 2 dni stał bodajże chyba rozsiewacz zaczepiony na ciągniku i było tylko lanie środka do środka po prostu z tej strony, żeby to wlatywało, żeby to w ogóle ruszyć, nie? Także już tutaj praktycznie z tydzień czasu idzie batalia z tym, nie? Teraz tak. Nie zapomnieć wszystkiego. Idzie to do środka. O. Najgorzej było tutaj z tym pierścieniem, ponieważ wymaga tutaj bardzo cienkich szczypiec i długich, żeby można było tutaj to wyciągnąć, nie? Segier. O to obrączkę, nie? Segier, żeby można było wyciągnąć stąd. Żadnymi szczypcami tradycyjnymi nie można było podejść. No ale teraz muszę skorzystać. Nie, to nie te szczypce. Teraz już jest po prostu wygodniej. Nie mam tych szczypiec, ale jest dużo wygodniej, bo po prostu wystarczy tylko ścisnąć i wcisnąć. O, ścisnąć i wcisnąć. I to powinno się znaleźć tam na dole. A po paluszkach będzie. Jakiś szerszy śrubokręt by się przydał. Nie ma tutaj takiego teraz. Jak to ja tutaj włożyłem? Kurczę. Ale z oporami to wchodzi. I wyjąć ciężko i włożyć ciężko. O niczym nie zapomniałem, żeby później tego nie rozbierać. Bo to tylko siedzi gumka, którą włożyłem. Gumka, którą włożyłem, no i ten segier. Słowo daję, zaraz będzie po paluchach. O, siedzi. Luks. Jest w środku? Jest. Widać, że siedzi. Ciężko stąd tutaj ten element wyciągnąć. O, teraz fajnie się obraca. Nasmarowane elegancko. Luks.
No i teraz to siedzi. A tu jeszcze łożysko jest. Tu mamy łożysko stożkowe. Prawdopodobnie to jest te. A jeszcze obudowę muszę poczyścić. Obudowa jest jeszcze czarna. Muszę ją poszlifować, poczyścić. To było, bieżnia była tutaj. Dobrze mówię? Kurczę, już nie pamiętam. Tu, a tutaj te duże, tak? Bo to inaczej nie pasuje. No nie, tu jest za duże, tu jest za małe. Tak, to będzie, to bieżnię muszę wbić najpierw, ale muszę najpierw poczyścić całość.